T V P po przejęciu przez rząd Tuska miało stać się profesjonalną, rzetelną i apolityczną telewizją. Ostatecznie jednak nowa T V P coraz bardziej przypomina telewizję Kurskiego. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądacie Info dwadzieścia cztery News. Witam Was w Info dwadzieścia cztery News, najbardziej obiektywnym, rzetelnym i sarkastycznym programie informacyjnym w Polsce. dziesiątego lutego w programie dziewiętnasta trzydzieści wyemitowany został materiał, który przykuł uwagę internautów. Dosyć krytycznie ocenili oni grafikę użytą w tym materiale, która miała pokazywać poparcie dla partii politycznych w wyborach samorządowych. Problem polega na tym, że to nie są wyniki sondażu poparcia dla partii politycznych, ale zanim powiem Wam, co to tak naprawdę jest, wejdę na T V P V O D i sprawdzę omawiany materiał z sobotniego programu dziewiętnasta trzydzieści.
Ponad czterdzieści procent poparcia dla Koalicji Obywatelskiej i połowa mniej dla Prawa i Sprawiedliwości na niecałe dwa miesiące przed wyborami samorządowymi. To wynik najnowszego sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski.
Do tej pory wszystko się nie zgadza, ponieważ redaktor Zbigniew Łuczyński błędnie mówi o poparciu dla partii politycznych.
Na pytanie, kto pani, pana zdaniem wygra najbliższe wybory samorządowe, najwięcej, nieco ponad czterdzieści procent badanych wskazało, że Koalicja Obywatelska. Z kolei dwadzieścia i pół procent stwierdziło, że zwycięstwo przypadnie Prawu i Sprawiedliwości. Wygraną trzeciej drogi wskazywało niemal czternaście procent respondentów. Kolejne miejsce ze znacznie mniejszym poparciem zajęłaby Konfederacja dwa i pół procent i Lewica, która uzyskała tylko trzy dziesiąte procent głosów. Warto podkreślić, że aż prawie dwadzieścia trzy procent pytanych nie było w stanie wskazać wygranego. Wybory samorządowe siódmego kwietnia.
I tutaj już wszystko się zgadza. Badani obywatele wskazali partię, która ich zdaniem ma największe szanse na wygranie wyborów samorządowych. Jest to coś zupełnie innego niż sondaż poparcia dla partii politycznych. Ale chwila, przecież grafika z tego programu wygląda zupełnie inaczej niż ta, którą przesyłają między sobą internauci. Okazuje się, że T V P zdążyła podmienić grafiki i poprawiony materiał opublikować w internecie. Na szczęście są na to niepodważalne dowody. Jeden z naszych dziennikarzy śledczych znalazł profil na Facebooku, którego autor nagrał oryginalny materiał z sobotniego programu dziewiętnasta trzydzieści.
To wynik najnowszego sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski.
Na pytanie, kto pani pana zdaniem wygra najbliższe wybory samorządowe, najwięcej, nieco ponad czterdzieści procent badanych wskazało, że Koalicja Obywatelska. Z kolei dwadzieścia i pół procent stwierdziło, że zwycięstwo przypadnie Prawu i Sprawiedliwości. Wygraną trzeciej drogi wskazywało niemal czternaście procent respondentów.
Szkoda, że jakość nagrania jest tak słaba, ale dobrze, że mamy chociaż to. Widać jak na dłoni, że grafika była podpisana jako poparcie dla partii politycznych. Dziennikarz Wirtualnej Polski Patryk Słowik napisał: dziewiętnasta trzydzieści zmanipulowała sondaż dla W P, ewentualnie ktoś popełnił bardzo głupi błąd. Wirtualna Polska zapytała Polaków, kto wygra wybory samorządowe. Redakcja dziewiętnasta trzydzieści przedstawiła to jako sondaż poparcia. W materiale na żywo mieliśmy więc redaktora, który na początku stwierdził, że sondaż dotyczy poparcia dla partii politycznych. Następnie redaktor prawidłowo przeczytał pytanie sondażowe, ale na grafice jak byk jest napisane, że sondaż dotyczy poparcia dla partii politycznych. Taki przekaz poszedł w Polskę. Na V O D jest poprawiona wersja, która z początku również sugeruje, że sondaż dotyczy poparcia dla partii politycznych, a potem przedstawiona jest poprawiona grafika. Najciekawsze dla mnie jednak jest to, że w zeszłym roku w czerwcu wyjaśnialiśmy bliźniaczo podobną sytuację, ale w starej telewizji publicznej. Wtedy na antenie T V P Info pani Ewa Bugała również mówiła o poparciu dla partii politycznych, mimo że sondaż dotyczył tego, która partia, zdaniem obywateli, wygra wybory do Sejmu.
Pokażmy ten sondaż. I tutaj z sondażu wynika Prawo i Sprawiedliwość czterdzieści cztery i pół procent poparcia, trzydzieści cztery procent Koalicja Obywatelska, tutaj prawie trzy procent Konfederacja, dwa procent Trzecia Droga i Lewica dwa procent.
Ale to nie ten sondaż, panie redaktor.
Więc w tym momencie, które ugrupowanie pana zdaniem uzyska najwięcej głosów w jesiennych wyborach do Sejmu?
To, to nie jest to pytanie.
Takie, takie było pytanie. Które ugrupowanie uzyska najwięcej głosów w jesiennych wyborach do Sejmu, panie pośle?
Tak, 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 ale to nie świadczy o ilości głosów
Panie redaktor.
Dokładnie takie.
na ugrupowanie.
I sondaż Ibris.
To jest zupełnie inny sondaż.
Więc pod progiem Lewica, pod progiem P S L z Polską dwa tysiące
Pani
No nie, no nie, no
pięćdziesiąt w tym momencie.
redaktor, jeszcze raz to, co pani sama czytała.
przeczyta pani pytanie. Niech pani to przeczyta.
To jest jak?
Które uzyska najwięcej?
Tak, czyli kto uważa, że e, najwięcej, że
Polacy
Czyli, ale no dwa
wygra? Kto
uważają, że Prawo i
procent to jest dobry
wygra wybory?
Sprawiedliwość wygra wybory.
wynik, pani poseł.
Kto wy... Nie, ale
dwa
Tak jest.
kto,
procent?
Tak. Że najwięcej głosów, tak,
kto wygra te e, wybory? No to jest...
Tak, ale
Ale jakbym mógłbym skończyć
uzyska i
dwa, ale dwa procent to jest dobry wynik w tym
wypowiedź.
E, nie, myślę, że to jest takie realne.
momencie?
W tamtym czasie znalazłem na YouTube ten sam sondaż, ale przedstawiany na antenie T V P Info przez inną dziennikarkę.
Pracownia Ibris przeprowadziła badanie, w którym zapytała Polaków o to, które ugrupowanie uzyska najwięcej głosów w jesiennych wyborach do Sejmu. Spójrzmy zatem na wyniki tego badania. Według niego czterdzieści cztery i pół procent respondentów wskazało Prawo i Sprawiedliwość, trzydzieści cztery i cztery dziesiąte procent badanych wskazało Koalicję Obywatelską, Konfederację wskazało dwa i siedem dziesiątych procent respondentów, wspólną formację P S L i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecią Drogę wskazało dwa i trzy dziesiąte procent, zaś Lewicę dwie dziesiąte. piętnaście i dziewięć dziesiątych procent badanych wskazało odpowiedź trudno powiedzieć.
Wszystko wydawałoby się ok, gdyby nie fakt, że te nagranie na YouTube zostało podpisane.
Najnowszy sondaż. Jak chcą głosować Polacy? Nie, ten sondaż nie pokazuje, jak chcą głosować Polacy, tylko pokazuje, kto według Polaków ma największą szansę na wygraną, a to jest zupełnie coś innego. Nowa T V P miała być inna, tak przynajmniej twierdził jeden z prezenterów dziewiętnasta trzydzieści, pan Marek Czyż.
Każdy polski obywatel, który finansuje media publiczne, ma prawo żądać od nich rzetelnej, profesjonalnej i uczciwej informacji. Dlatego proponuję Państwu, jak sądzę, uczciwą umowę. Od jutra wiadomości będą Państwu prezentowały fotografię świata i dnia z wszystkim, co przyniesie. Fotografię, a nie obraz, bo to nie jest to samo.
W mojej opinii jeszcze za wcześnie, by oceniać, czy nowa T V P jest i będzie prowadzona jak telewizja publiczna zarządów Zjednoczonej Prawicy. Widać jednak, że wszyscy patrzą na ręce nowym władzom T V P i nawet zwolennicy obecnego rządu je krytykują. Ciekawe, czy doczekamy się odpowiedniego sprostowania. Czy nowa T V P celowo zmanipulowała przekaz? Czy grafika celowo została przedstawiona w taki sposób? Tego nie wiem, ale radziłbym każdemu, by nie ufał mediom w stu procentach i to niezależnie od tego, kto obecnie rządzi. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądaliście Info dwadzieścia cztery News.